Dzisiejsze zatrudnienie, dzisiejsze przychody, dzisiejsza skala naszych kontaktów i międzynarodowych, no ja powiem nieskromnie, dla mnie jest powalająca.
Siłą Instytutu Lotnictwa jest właśnie współpraca z przemysłem. Instytut Lotnictwa współpracuje z czołowymi firmami lotniczymi świata. Takim strategicznym partnerem naszym jest General Electric, ale współpracujemy także z Pratt & Whitney, z Snecmą, z Sikorskim. Współpracujemy z instytutami badawczymi europejskimi. Jesteśmy członkiem Stowarzyszenia EREA, Instytutów Badawczych i rozwijamy jak gdyby te dwie nogi, czyli nogę naukową i nogę przemysłową.
1280 to stan pracowników. Średnia wieku 35 lat. Przychody gdzieś powyżej 200 milionów złotych. Eksport powyżej 80% naszych przychodów. Najważniejsze cechy: udało się doprowadzić do wielkiego, dynamicznego dostosowania się do zmian rynkowych. Najnowsze wydarzenia to jest otwarcie Centrum Turbin Gazowych. To chyba z tego mogę być najbardziej dumny, że umiemy dostosowywać się do tego, co się dzieje na rynku. No i kosmos. To bardzo trudna, ryzykowna sprawa, ale jestem tego pewien, że Polska musi sięgać po takie specjalności, które nie są oklepane, które się aktualnie rozwijają, których ma jakieś szanse, a w kosmosie to też jest może szokujące. Nie w wielkich pojazdach kosmicznych, nie, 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 ale w takiej kategorii, która się dzisiaj rozwija najbardziej. Mikrosatelity albo jeszcze bardziej urządzenia do wynoszenia mikrosatelitów na orbitę. To jest moje marzenie, żeby to się udało w Polsce uruchomić. Naturalnie w układzie międzynarodowym.